Bla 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 bla. Dobra, jest live. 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 Bla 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 bla. Dobra, jest live. Ej, powiedz coś. Live.
No i kutas, dobra.
Live. Live. Bla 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 bla. Dobra, jest live.
Tepnijmy.
Ej, powiedz coś.
Nie, bo Aternos nie wytrzymuje tutaj.
Live.
No i kutas, dobra.
Live. Live. Bla bla bla. Dobra.
Jezus Maria.
Siemka, zap.
Jak tutaj. Ej, wiesz, ile serwer ma TPS-ów?
Ile?
Dokładne. A nie wierzysz, nie wierzysz.
No dawaj.
Dokładne 16 TPS-ów.
Nie.
No 16.
To przecież z rynku można itemy podwalić.
No. Przyjmij.
Dobra, idę na bazę. Ej, ale są lagi, człowieku. Może poza spawnem będą mniejsze. Dawaj, tepnij jeszcze raz.
Kurwa, teraz przyjmij.
Dobra. Zapraszam na wspaniałego live kanał Vixek1337 losowania i top donate. Dobra, perfekt. Dobra, co robimy? Patrz, patrz, jaki w ogóle osiągnąłem wyczyn. Patrz. Postawię sobie tak, nie? Mam słaby kilof, więc nie rozwalę tego obsydianu, ale mogę rozkopać to i mam obsydian. Rozumiesz się to?
Tam, no jakieś itemy?
Co?
Jakieś itemy masz?
I don't have przedmioty. A tak, już ci daję, czekaj. Ustawienie ekranu.
Żeby za chwilę nie było, że chłopie farmiliście wczoraj, a nie macie nic.
No, znaczy, nie wiesz.
Nie, no nie pierd...
<laughs> Nie no, aż tak źle nie jest. Dobra, chodź.
Ja się może zabiję, dobra.
Ci chcesz secika całego, tak? Tylko on jest taki poniszczony trochę, wiesz.
Tak. O kurwa, sponsor ma takiego zajebistego kita. Można sobie... Zbijałbym oklaski.
Dobra. Jakie chcesz itemy?
Jakie masz?
To chodź. Masz stary miecz.
Ulepszenie -2. Oj, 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 oj.
Ale to dużo bije i tak.
Koledzy się nie przefarciło.
Masz stary. Ej, co? Ej, nano siekierę mam. Ej, powiedz, ile ja ci walnę na strzała. Dobra?
Nie, kurwa. O. O kurwa, 6!
<laughs> No i git.
O.
To OP jest ta siekiera.
Jak ja jestem goły i wesoły, to nie dziw się, że jest super.
Masz te bloki i zaraz ci rzucam secika.
To może teraz rzucisz.
Nie, bo mam antyloga.
Kiedy ty masz kurwa trade? On ci nie wróci.
Bumerang? Bumerang?
Ci nie wróci.
Halo? <laughs> No co jest?
Są takie lagi, że on ci nie wróci może.
Ej, bo ktoś się do mnie tepa.
Tepnij go, to go zrzucimy.
Dobra. <laughs> Tylko czekaj, rozkop to. O, nie zrzucaj, nie zrzucaj. Ej, spadłem!
Ej!
Jezus Maria, umarłem.
No, kurwa, masz tu... Oma.
<laughs> A ty go zabiłeś?
Emblemat szybkości.
Ej, ej.
Ej, bo emblemat szybkości używam.
Kurde, ej, nie, z tej temy zaraz się ten...
No to kurwa, ja nie mam tego, ja nie mam wiaderka.
Czekaj, czekaj, mam pomysł. Sklep? Drewno, szybko.
Nie, nie rób outclutcha.
Nie, nie boat klaczę, tylko po prostu zlecę.
Nie, jakby zrobił outclutcha, to bym cię chłopie zabił.
Ja, koko jumbo.
Zamski.
Ej, tu jest ten gość! Ej, ratuj! No zabił mnie! <laughs> Ej, bo wiesz, że ja miałem wszystko.
Ile, gdzie? Nie, pierdolisz.
Dobra, daję ci item i tam skaczemy i go bijemy. Masz.
Dawaj, daj szybko.
Kurde. Już ci rzucam. Ty masz klatę, tak?
Dawaj, dawaj, siadaj za chwilę.
Masz.
Siadaj.
No nie mogę, no poczekaj.
Sprawdzisz moje... Dawaj! Dawaj szybciej! Sprawdzisz moje umiejętności. Dawaj, dawaj, dawaj!
No poczekaj.
Siadaj, kurw!
Dobra. Dawaj, szybko.
Pierdolił.
<laughs> Kurde. Jest tu. Ej, debilu. On ci bije dużo?
Nie, mało, mało.
Mi dużo. <laughs> Ej, pomóż. Ej, ginie!
Ja nie mam... Ginie?
Ginie, ucieka!
Ja nie mam strzały.
Ja mam 160% szybkości. Ej, pomóż. Masz jedzenie jakieś?
On ma 14 HP. Ma 14 HP, ziomek. I był jakiś kod na VIPa? Kurwa, zginąłem.
Jak? Czemu ty nie mówisz, że ty giniesz?
Był jakiś kod na VIPa, czy jest?
Nie, ja sobie kupiłem. Ej, pomóż!
Nie mam tam homa.
Ja, PD. Ej, 14 HP to jest 7 serc, nie?
No i drzwi chyba. No.
Dobra, ja mu oram. Tepaj, tepaj. O fuck, hitnął mnie. Ej, umrę. O, zmarłem.
Nie.
<laughs> Zmarłem.
Czy to homa, tepaj mnie.
Ale po co?
Dawaj się.
Nie zabijemy go.
Ale itemy są tam nadal. Przecież on chłopie, on ma w pełny EQ.
Tepaj. Tepaj szybko. Tepaj.
Dobra.
Dobra, ja skaczę.
Teraz tak.
<laughs>
Kurwa, są takie lagi, że ja nawet nie mogę nic skraftować. Ja walę, czemu ty mnie tutaj pnąłeś, ty zjebie.
No i dobrze.
Zjebem.
Aha, spoko. Ok. <laughs> Jest tam. Kurde, tepnął kolegę.
Ja nie mam nic, ja nie mam nic.
Hit gracz. Kurde, on bije.
Trzech.
Fuck. Kurde, no stary, trochę lipa.
Jezus, jeszcze chłopie, oni mają błąd z jakimś MSG, kurwa jebanym. Dogadamy się, cwelu bity.
Jak tam masz? Jak ci idzie?
No chujowo.
Czyj?
Ja pierdolę. Kurwa, ja wiedziałem.
Co wiedziałeś?
Wiedziałem, że on przyjdzie wystakowany.
Ale on nie przyszedł wystakowany, tylko on mnie zrzucił i złapał itemy. Tu jest dwóch typów. Full diax. Dobra, nie widzą mnie ślepoty głupie.
Ja pierdolę.
Dobra.
Kurwa.
Spokojnie.
Ja mam ochotę pancza, chłopie, już w monitor.
Nie, nie, nie. Chill bomba. Ej, pamiętasz, jak miał tam ten gość, który wczoraj powiedział, że da mi elytrę?
Ciekawe, czy nam... Czy... Miał jakoś skibidi... Nie wiem. Filip miał jakoś?
Kurde, nie wiem.
Kurwa, seta ktoś rzucił. No i coś.
Cicho. Nie słyszysz te psy? Ej. Ej, jesteś?
No jestem, ale kurwa, na razie jestem w kurwie.
Dobra, nie poddajemy się. Czekaj, wezmę sobie picie.
Co jest? Ej, emblemat zmiany klasy jest jakiś rzadki?
Siema, Kapciks.
Ej, no, ile kosztuje emblemat zmiany klasy?
Nie wiem. A skąd go masz?
Nie, ogólnie emblemat zmiany klasy jest naprawdę tani.
Ile?
Znaczy, wiesz co? Patrz, totem kosztuje 3000. A bloki złota, czyli potrzebujesz 8 bloków złota.
Mhm.
A bloki złota nie są aż takie dużo warte. No patrz, myślę ci crafting, chłopie, tego gówna. Patrz, jakie to jest łatwe.
No, no, no.
Ty, wie ktoś o tym w ogóle? Że crafting tak jest? No, tak.
Ja nie wiedziałem.
Zobacz sobie. Jakie to jest, chłopie, łatwe.
Ej, co? Oszustwo.
Wiesz, że emblemat zmiany klasy chodzi po 10 tysięcy.
Ta. Skąd ty go masz?
Chyba nie mam go, tylko ci wysłałem crafting.
Ej, tepa do mnie, zabijam.
Co zabijasz, kurwa, za chwilę dodasz.
A to ty. Skąd ty masz te itemy dalej?
Nie mam jakieś inne itemy. Ktoś rzucił na spawnie. Masz klatę.
Nie dam ci stary itów, bo my biedę klepiemy.
Co to jest?
Ale...
Chodź się przeprowadzamy się tam, chodź.
A patrz, patrz te.
No i cyk, i bierzemy. Ja pierdolę, Enderhook. <laughs> Wiesz?
Nie no, weź, ja mam drugi w Enderchestie. Tylko ja to, czekaj, ja to skopię, bo tu zaraz ktoś przyjdzie. Ej, no i Enderchesta nie odpalę.
Ja pierdolę, masz, bo jeden ci wypadł.
A to są mendingi w ogóle, to może być dużo warte.
Ej, ty proch mi podwaliłeś.
Znaczy ja podwaliłem.
No. Nie tepam na razie.
Znaczy ja podwaliłem. Na pewno miałeś...
Albo mogę cię tepnąć. Mogę cię tepnąć, Franek. Tylko, bo ty nie masz itemów, nie? Dobra, tylko... Wiesz, <laughs> chill bomba. Oho, ej, Franek wystakowany jest.
Aha. Klata.
<laughs> No sorry, sorry, ale my biedę klepiemy.
Klata.
Musiałem. <laughs>
Bo jak te pijaki na tego przy sklepie.
No sorry, sorry, Kapcix. <laughs> Kapcix.
Kapciks?
Nie, Kacpix.
Ja pierdolę. Czemu każdy ma jakiś nick albo Kapix, albo jakiś Kacpix? Zamiast sobie ustawić innego.
Nie wiem.
Nie, Kapix, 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 jesteś...
Ej, mam coś dla ciebie. To jest warte strasznie dużo, ale ci mogę dać.
Co to kurwa jest? O?
Ej, tepam, tepam kogoś. Wystaw to na rynek za milion, na wszelki. Dobra, jednak nie tepam, bo już go nie ma z nami.
Ile to kosztuje?
Z 70 koła. Czekaj, powiem ci. Czyli Walenty...
Dobra,
115. Ej, a ty odebrałeś tu darmowe rzeczy?
to dzisiaj nie jedziemy po ten monitor?
Właśnie. Slash daily. Ej, legendarny klucz z daily.
Nie. Ja mam za 42 minuty.
3 perły. O kurde. Big win.
No ale bieda.
Nie no, ja bogaty jestem.
O kurwa, to czemu nie dajesz itemów, ty? Patrz za...
Ale nie. Bo jestem bogaty, tak wiesz, tak. Na przykład mam spawner zombie.
Mi się nie chce. No to Jezus, to co my nadal robimy?
Czekaj, pokażę ci coś. Wezmę sobie szalkera z tymi książkami i ci coś pokażę.
To jest nawet tego sławnego boat clutcha.
Ej, chcesz zobaczyć tego szalkera? Chcesz?
Ja!
Co?
Deski mi spadły. Lecisz.
Patrz, patrz, patrz. Ten szalker jest warty dużo. Patrz. Otwórz to i zobacz, co tu wkładam.
Czekaj, czekaj, czekaj chwilę. Nie patrzę. Czekaj. Na chwilę zobaczę.
Nie, bo ty mi go zabierzesz.
Ja ci go nie zabierze. Czekaj.
Ej, kto chce darmowej TTPA ze streama?
Pa jeszcze raz, bo nie widziałem.
Nie, ty coś tu stary.
Pa jeszcze raz.
Po co?
Masz kita mięsko.
Sprawdzałem.
No pokaż, bo kurwa nie widziałem.
Masz.
Pa, nie, bo nie widziałem.
No ale nie, bo ty... Nie, to nie ten. A, już widziałem ten kill off.
<laughs>
<laughs>
No pokaż, pokaż.
No dobra. Ja ci wierzę. Tepa, tepa, tepa. Dałeś gdzieś tą walentynkę?
No jest na achu.
O, kądziu. Powiedz, że masz dropa. Daj mi.
Książka zatrucia.
Dobra, to będzie kolejna do mojego szalkera.
Spierdalaj.
<laughs> Dobra, patrz. S?
Kurwa. <laughs>
<laughs>
Kolega chciał spierdalać. <laughs>
Ej, zobacz, ile nanosiekiera kosztuje. Bo ona może być wciul droga.
Dawaj tu Ender Chesta.
Czekaj, zobacz, ile kosztuje nanosiekiera.
Kosztowałoby to wiele, wiele, wiele strat.
Ej, stary.
No kurwa, nano siekierę stanio.
Nanosikiery nie ma na rynku.
Ale ty czegoś nie rozumiesz, Snowbreaker jest o wiele lepszy od siekiery.
Ale patrz, jak ja...
A może dać jakieś może itemy, bo ty jesteś kurwa bogaty, a nic nie dajesz.
Tak, chcemy cię drugi raz zabić, tepaj, chcemy.
Teraz itemamki.
Patrz, bo ja mam nanosikierę, a nanosikiery nikt nie wystawia.
Łódka mamy na spierdalania.
Z dropa dropło jakiś taki miecz dziwny. Tak, jak będzie wystakowany, to wsiadamy w łódkę i bum.
I spierdalamy.
O. Okej. Czary mary, hokus pokus.
No, no.
Twoja mama lubi w mokus, a na deser pomidorowa z pluskami śniadaniowymi. Hitnij mnie. Hitnij mnie.
Maciek. Maciek.
Hitnij mnie. <laughs>
Zjebie. Teraz mnie tepasz.
Ej, ej, to jest OP przecież, jak my tu kogoś tepniemy, to on...
Teraz mnie tepasz, chuju.
No, nie mogę podczas walki. Tepnę cię przy itemach od razu. Skaczę tam.
Zjebij.
Znaczy w łódce.
Myślę, że nie.
Ej, prawie na krawędź. Tepaj. No, ruszyłeś się.
I ty jakiś podniosłem, kurwa. Ej, miecz tego cały enchantowany tego Iron Sworda mam. Knockback 2, Looting 3, Unbreaking 4, Fire Aspect.
O, to dobrze, że... Knockback dobrze. Bo ja będę miał tą tarczę, a ty będziesz nawalał. Dobra, tepaj. Na homa cię tepnę. Dawaj, tepaj. Tylko nie wiem, czy ktoś spadnie. Czy to aż tak wywala daleko.
No spadnie, widziałeś mnie. Przecież jak spadałem.
No ta, ale ty masz, wiesz.
Wiesz, może ktoś nie zrobić water skilla, czaisz?
Dobra, to patrz. Ej, 21 insygnii odnowienia za 4 koła tylko.
Nie wiem. A możesz kogoś tepnąć? Pisz, czy ktoś chce TPA. Kto chce?
Tak, a ja będę na live tepał.
Kto chce TPA?
Tylko masz dużo rankingu. Nikt się nie tepnie raczej.
Mam mało. Akurat. Uwierz mi, mam mało.
Mało mam.
Co i ty TPA?
Ej, tepa.
It's Dragon. Tepnąłem.
Co? Nie, nie tepaj It's Dragona. Nie pamiętasz go? A nie, ty, It's Dragon jest biedakiem. Hitnąłem. Zabiłem. A to jest ten, to jest widz. My go już zabiliśmy dwa razy. Ej, druga tarcza odrzucenia, Big Win.
Glutek jakiś, kurwa. Się do mnie tepa. Glutek i jakiś loczek Mati.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ale jednego.
Którego?
Jak coś, to uciekamy łódką.
Glutka czy glutka?
Glutka, glutka, glutka.
Glutka. Ale glutek ma jakiegoś skina dojebanego.
Dawaj.
Dobra, najwyżej spierdalamy. Zaakceptowano.
O kurde.
O. Ale
Ej! <laughs> No nie.
leci! Leci!
Lecę po te twoje itemy.
Nie, ja zrobię home, ja zrobię watera. Lecę.
Glutek miał książkę tego oślepienia. Tepnął typa.
O fuck. Nie, stary sojusz, sojusz. Kurde. Ej, ale on jest gównem ten chłop. Kurde, zabił mnie. Dobra, trzeba podejść. Ale co ten glutek zrobił watera?
Nie, ten kurwa, ty jesteś głuchy? Czy głuchy?
No to powiedz.
Kurwa, no nie, no tepnął typa na dole.
No ale przecież on miał antyloga.
Rozjebie mnie, dobra.
No to powiedz, o co ci chodzi.
No sklep jest włączony. No sklep jest włączony.
Dobra, idziemy na homa. Nie poddajemy się. Ej, mam pomysł, co możemy zrobić.
Wiesz co, ja muszę kończyć, bo mnie brzuch boli, wiesz, nara.
Nie, no weź.
A, jak będziemy dedać, to kurwa pójdę sobie.
No.
Już przegrywamy.
Ale nie. Mam pomysł. Słuchaj.
Ty masz chłopie kasy, kurwa!
Co?
Ty masz kasę, ty masz kasie, your money.
No, właśnie, więc posłuchaj. Bo ja mam Ender miecz, nie? Ej, gdzie mój Ender miecz? <laughs> O kurde, glutek, glutek!
Tepaj mnie, kurwo!
O kurde.
To tepaj!
Kurde, bo skoczyłem.
No to tepaj!
Zlogałem, zlogałem. <laughs>
Jezus, kurwa, oni nas zlutowali, no. Chcę mi się grać, to jest kurwa scam serwer jebany.
Ale ja seta założyłem. <laughs>
Seta założył, no i co z tego, kurwa, jak tam jakiś netherite'owy ziomek jest.
No właśnie, i dlatego zlogałem, bo nie chcę umrzeć z setem.
Ja pierdolę, nie, no, logika, kurwa, pudziana.
<laughs> Ej, co? Umarłem! Oszustwo.
Ja.
Dobra, dosłuchaj moją taktykę. Patrz, idę RTP, tepasz się do mnie.
Dobra. LDP. Kurwa, 5 typów!
Ej, gdzie? Co?
No i zginąłem. 5 typów było. Obok mnie.
No przecież widzę, że nie zginąłeś, oszuście.
Kurwa, wiadomość się wysłała.
Mhm.
Kurwa mać.
Ej, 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 lipa.
Lipa, zesrałem się w gacie.
Ej, zginąłem chyba z tą nanosiekierą.
Bitwa o rentę, tak szczerze, to jest chyba.
Ej, nie, czekaj, czekaj, bo to nie jest śmieszne.
Co mogę oddychać pod wodą, no jesz.
A gdzie jest moja nanosiekiera? Admin? <laughs> Ej, dobra. Czy ja ją wystawiłem na rynek? Nie.
Dobra, wiesz co? Jebacz to. Idę na cheatach. By się żaden admin nie oglądał. Idę na cheatach.
Nie, dobra, tepaj. Opowiem ci mój plan.
Nie, skończyło się paci sranie.
No to słuchaj, tak, słuchasz?
No.
Patrz, robimy tak, że ja się tepam z endermieczem do typów i uciekam endermieczem i ciebie tepam.
To się źle skończy, to się źle skończy.
Dobrze się skończy.
Siebie słyszysz? Się tepasz do typa, uciekasz, jak jesteś golasem, a prawdopodobnie nie spierdolisz, ponieważ jest 50% szans, że spierdolisz ender mieczem, tak szczerze.
Nie. Mam seta. Jak?
Zależy, jakiego masz tego. Zależy, jakiego mają trapa. To jest zależne. Od trapa.
Nie no, ucieknę.
To uciekniesz. Oh, ja się już boję. Dobra. Ciśniemy sranie. Ciśniemy sranie. Ciśniemy sranie.
No ale to jest dobra taktyka, mówię ci.
Mhm. A mój tata to pójdzie.
Serio?
No. Normalnie.
No co ty gadasz?
Dobra, na mc.pl, no normalnie.
Dobra. To robimy ten mój plan, tylko musisz się do mnie tepnąć. Albo mam kolejny plan. Patrz. Tepamy ludzi do siebie. Dobra, później zrobię tego live.